Na początek, zanim pani rzecznik może zabierze głos, jeszcze poprosiłem o chwilę, ponieważ zobowiązałem się tutaj podziękować przede wszystkim strażakom, którzy od wielu dni nam pomagają. To ważne dla nas, żeby, żeby takie słowa padły. Poznańskim płetwonurkom, strażakom i strażakom z Legnicy. W międzyczasie pozwoliłem sobie ustalić pewne fakty dotyczące fragmentu ciała ludzkiego znalezionego na brzegu i mogę Państwu przekazać informację, że w wyniku pracy naszych ekspertów została zidentyfikowana osoba, do której ta ręka należała. Znamy tę osobę z imienia i z nazwiska. Czy w tym zakresie są jakieś pytania?
Czy ta, czy, czy ta osoba żyje, czy... czy no, czy, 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 no nie wiem, czy, czy, czy odnaleziono resztę ciała, przepraszam, tak zapytam.
Nie mogę na ten temat się wypowiadać, bo wcześniej informowałem, że pełny materiał w tej sprawie ma prokuratura Stare Miasto.
To mężczyzna.
To jest ręka należąca do mężczyzny.
To jest osoba z Poznania.
Nie mogę się na ten temat wypowiadać, natomiast z całą pewnością nie jest to osoba pochodząca z Bydgoszczy.
Dobrze, a chciałem tylko zapytać, a postępowanie jest prowadzone w prokuraturze w kierunku zabójstwa?
W Prokuraturze Rejonowej Poznań Stare Miasto zawsze w tego typu sytuacjach podstawową kwalifikacją prawną jest nieumyślne spowodowanie śmierci.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, przez ostatnie czterdzieści osiem godzin wykonanych zostało bardzo wiele czynności, a wszystkie te czynności dotyczyły wyjaśnienia okoliczności związanych z zaginięciem Ewy T. Dzisiaj to i uważamy, że Ewa T. nie żyje. Na podstawie, tak jak powiedziałam, zgromadzonego materiału dowodowego. Tym materiałem dowodowym, proszę Państwa, są przede wszystkim zeznania świadków, to jest zabezpieczona, zabezpieczone zapisy monitoringu z ponad kilkudziesięciu godzin, analiza dokonana tego monitoringu, która została na bieżąco korelowana z wyjaśnieniami składanymi w tej sprawie przez podejrzanego. Mamy również zabezpieczone informacje w postaci zapisów, tak jak powiedziałam, monitoringów, ale przede wszystkim mamy również ustalone połączenia, łączenia się tutaj zarówno telefoniczne, jak i też poprzez sieć Wi-Fi. I cały ten materiał został poddany analizie, która dała podstawy do przedstawienia zarzutu, tak jak powiedziałam, zabójstwa z zamiarem ewentualnym. Proszę Państwa, podejrzany nie przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu. W tej sprawie był przesłuchiwany kilkakrotnie. Za każdym razem przedstawiał inną wersję wydarzeń, za każdym razem ta wersja wydarzeń była różna i za każdym razem przedstawiane przez podejrzanego okoliczności były weryfikowane. Podejrzany brał udział w eksperymencie procesowym i również informacje, które z tego, z tego eksperymentu procesowego wynikały, zostały zweryfikowane przede wszystkim o zapis monitoringu, którym dysponujemy, i jak również zeznania ustalonych w sprawie świadków.
Z uwagi na, jeszcze chciałam powiedzieć, że w tej chwili czynności, z, czynności w ogóle już czynności z udziałem podejrzanego zostały zakończone, natomiast prokurator zdecydował się na skierowanie do sądu wniosku o zastosowanie wobec Adama Z. tymczasowego aresztowania z uwagi na uzasadnioną obawę, iż podejrzany będzie w sposób bezprawny utrudniał prowadzone postępowanie i z uwagi na przesłankę, która mówi o surowej karze, o surowej karze grożącej podejrzanemu. Proszę Państwa, to są wszystkie informacje, które ja mogę w takiej formie Państwu podać. Jeżeli będzie to możliwe, odpowiem na Państwa pytania, natomiast chciałam od razu wyjaśnić, że ta oszczędna ilość informacji dotycząca przebiegu, przebiegu zdarzenia wynika tylko i wyłącznie z dobra toczącego się postępowania, które w tej chwili jest dla nas priorytetem. Słucham Państwa.
Czy on ją wepchnął do wody?
Tak jak powiedziałam, nie mogę Państwu podać okoliczności związanych z mechanizmem działania podejrzanego. Uważamy, że w wyniku działań podejrzanego Ewa Z. znalazła się w wodzie, natomiast na czym te działania polegały, w chwili obecnej nie mogę Państwu powiedzieć.
A możemy określić miejsce, gdzie te działania, czy rzeczywiście nad brzegiem?
Wydarzenia wydarzyły się rzeczywiście w okolicach mostu Świętego Rocha. Materiał dowodowy zebrany w sprawie upoważnia nas tutaj do stanowczego twierdzenia, iż zarówno Ewa T., jak i też Adam Z. poruszali się w określonej kolejności ulicami Poznania, między innymi właśnie w kierunku mostu Świętego Rocha i wiemy na pewno, uważamy na pewno, że obydwoje znajdowali się w okolicach rzeki.
Dobrze, a czy, czy wiemy, czy, czy podczas tego eksperymentu procesowego, czy, czy on nie kłamał, bo dochodzą takie wiadomości, że to się jednak wydarzyło z drugiej stro- strony mostu. Znaczy, po stronie centrum, ale z drugiej strony jakby ulicy.
Określiłam, iż wydarzenia miały miejsce w okolicach mostu Świętego Rocha, nie wskazując, dokładnie nie precyzując miejsca, przeprowadzane przez nas czynności obejmują bardzo szeroki teren. Natomiast podejrzany, tak jak powiedziałam, składa wyjaśnienia, które zmienia. Zmienia za każdym razem wersję wydarzeń. Za każdym razem ta wersja wydarzeń była przez nas weryfikowana. W pewnych momentach, w pewnym opisie tego, co działo się, mamy materiał wskazujący na to, że podejrzany mówi prawdę, ale również mamy taki materiał dowodowy, który upoważnia nas do twierdzenia, iż w pewnych okolicznościach, w podawaniu pewnych szczegółów oskarżony przyjmuje linię obrony, nie przyznając się i nie mówiąc po prostu tutaj, nie przedstawiając wydarzeń tak, jak wyglądały w rzeczywistości.
A, a, a to są, możemy powiedzieć, że na, na dokonanie tego zabójstwa to są dowody, czy po prostu poszlaki, które się układają w taki łańcuch nierozerwalny?
Przede wszystkim są to dowody. Natomiast oprócz dowodów, które występują w tym postępowaniu, mamy też również do czynienia z poszlakami. Natomiast poszlaki układają się w logiczną całość, która uprawnia nas do przyjęcia takiej kwalifikacji czynu zarzuconego podejrzanemu.
Czy on działał, czy on działał sam, pani prokurator, czy, czy nie wykluczacie tego, że ktoś mógł mu pomagać, czy mogą być kolejne zatrzymania, to jak to wygląda?
W chwili obecnej uważamy, iż podejrzany Adam Z. działał sam. Żaden z elementów poczynionych przez nas ustaleń nie wskazuje na to, żeby ktokolwiek miał mu pomagać czy też towarzyszyć, ale proszę pamiętać, że postępowanie nie jest zamknięte. Nadal są wykonywane intensywne czynności w tej sprawie.
A czy jakby pani mogła coś, coś trochę...
Natomiast w chwili obecna zarzut ma tylko i wyłącznie Adam Z. i nie ma zarzutu, że działał z kimkolwiek wspólnie i w porozumieniu.
A,
Jaka kara mu grozi?
Za, ponieważ zarzut to jest zarzut zabójstwa, tak jak powiedziałam, co prawda z zamiarem ewentualnym, ale zagrożenie jest takie samo jak dla przestępstwa, które popełniane jest zamiarem bezpośrednim, a więc to jest kara pozbawienia wolności na czas nie krótszy niż osiem lat, kara dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności albo kara dożywotniego pozbawienia wolności.
jakby pani prokurator mogła powiedzieć, dlaczego nie zamiar bezpośredni, a zamiar ewentualny, odnosząc się do okoliczności tej sprawy, czyli rozumiem, nie planował tego zabójstwa, czyli musiało dojść do jakiejś sprzeczki? Czy możemy jakoś wyjaśnić, na czym właśnie ten zamiar ewentualny miałby polegać w okolicznościach tej sprawy?
Przy zamiarze element planowania nie jest tak istotny jak chęć, taki osobisty stosunek tego podejrzanego do tego, co robi. Przy zamiarze bezpośrednim kodeks mówi o tym, że zamiar bezpośredni to jest taki zamiar, który cechuje sprawcę, który chce popełnić przestępstwo. Po prostu, krótko, chce popełnić przestępstwo. Natomiast zamiar ewentualny jest wtedy, kiedy osoba podejrzana przewiduje możliwość popełnienia przestępstwa i na to się godzi. To jest ta zasadnicza różnica. I dlatego uważamy, że w tej sytuacji mamy do czynienia z zamiarem ewentualnym, a nie z zamiarem bezpośrednim.
Jego działania mają, miały jakiś podtekst seksualny?
W chwili obecnej nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć.
A
A jaki w ogóle to był motyw?
Proszę Państwa, no przede wszystkim musimy tutaj poczekać do y, weryfikacji jeszcze pewnych okoliczności. Pomimo bardzo intensywnych czynności nadal nie udało nam się odnaleźć zwłok Ewy T. Z pewnością odnalezienie tych zwłok, przeprowadzona sekcja zwłok odpowie nam na bardzo wiele pytań. Natomiast w chwili obecnej również w sposób kategoryczny co do motywu, którym kierował się Adam Z., również takich informacji Państwu przekazać po prostu nie mogę.
czy, czy no, Państwo macie wiedzę, albo jaki jest stan, jakie są ustalenia stan faktyczne, czy w momencie no, dostania się do wody Ewa jeszcze żyła, czy też, czy też tego zabójstwa dokonano no, na brzegu, a ciało po prostu usunięto poprzez wrzucenie do rzeki?
To są dwa pytania w jednym, panie redaktorze. Wygląda to w ten sposób, że co było bezpośrednią przyczyną zgonu Ewy T, będziemy wiedzieli wtedy, kiedy odnajdziemy jej zwłoki i kiedy będziemy mogli na to pytanie odpowiedzieć po powołaniu biegłych, po przeprowadzeniu sekcji zwłok. Musimy tutaj mieć na uwadze jeszcze takie okoliczności jak upływ czasu, prawda? A więc dopiero wiedza biegłego i dopiero dysponowanie zwłokami pozwoli odpowiedzieć na pytanie, jaki był mechanizm zgonu. W chwili obecnej takich informacji nie mamy, w związku z tym nie możemy kategorycznie wypowiadać się co do momentu, w którym Ewa T. Poniosła śmierć.
Czyli tak mówiąc wprost, nie wiemy, czy utopiła się, czy na przykład została uduszona, albo w inny sposób zabita na, na brzegu.
Nie wiemy, co było bezpośrednią przyczyną zgonu Ewy T.
Pani prokurator, jakie w takim razie są te, pani prokurator mówi, są poszlaki, które się układają w logiczną całość i te dowody? I jakie to są dowody? Czy pani, może pani prokurator nam wskazać?
Niestety w chwili obecnej, proszę Państwa, nie mogę Państwu wskazać dowodów, które stały się podstawą ogłoszenia zarzutu takiej treści. Z uwagi na dobro toczącego się postępowania tych informacji w chwili obecnej ujawnić nie mogę.
A czy inne osoby mają zarzuty albo mogą mieć zarzuty związane na przykład z utrudnianiem postępowania, nie, nie wiem, po prostu kryciem tego człowieka, da, celowym dawaniem mu alibi, tak?
Jeżeli chodzi o osoby, które są w toku tego postępowania obecnie w tej chwili podejrzane, to podejrzaną jest tylko jedna osoba, Adam Z. Natomiast nie jestem w sposób kategoryczny odpowiedzieć na pytanie pana redaktora, albowiem postępowanie nadal trwa, nadal ma bardzo dynamiczny charakter i w tym momencie nie jesteśmy w stanie przesądzić o tym, czy ktokolwiek będzie miał zarzut, a tym bardziej jakiej treści.
A czy prokuratura ma, czy, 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 czy znalazł się jakiś świadek, który byłby bezpośrednim no, no świadkiem tego wydarzenia z jakiejś pewnej odległości, ale, ale czy, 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 czy są takie osoby, są takie dowody?
W chwili obecnej również nie mogę Państwu udzielić odpowiedzi na pytania dotyczące treści zeznań przesłuchanych w tej sprawie świadków.
Czy prokuratorom udało się ustalić, w jaki sposób dowód osobisty znalazł się na przystanku? Albo zapytam wprost, czy to, czy, czy to ten mężczyzna, czy Państwo wiedzą to już, to już mają pewność, czy to ten mężczyzna, czy Adam Z.
Jak to łączy się Państwo?
podrzucił ten dowód w miejsce, w którym został znaleziony.
W chwili obecnej ta okoliczność jest również wyjaśniana. Dowód, jak Państwo doskonale wiecie, jest zabezpieczony, zostały na nim ujawnione ślady, które będą dalej poddawane szczegółowym badaniom. Wiemy, kto ten dowód znalazł, w jakich okolicznościach, w jakim miejscu, o której godzinie i te informacje będą weryfikowane tymi ustaleniami, które wyniknęły na podstawie wyjaśnień podejrzanego.
Pani prokurator, co się wydarzyło przez te dwadzieścia cztery godziny, że wczoraj prokuratura była powściągliwa w mówieniu o tym, że Ewa Tylman nie żyje, natomiast dzisiaj pani prokurator nam mówi, że ta kobieta nie żyje. Co się zmieniło przez te dwadzieścia cztery godziny?
Proszę Państwa, przede wszystkim tutaj mamy bardzo specyficzną sytuację, albowiem materiał dowodowy zebrany w tej sprawie w dużej mierze opiera się na analizie zarejestrowanych, zarejestrowanych zapisów z monitoringu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ta ilość i ta intensywność wykonywanych przez nas czynności spowodowała to, że wczoraj nie byliśmy pewni tego, czy ten zarzut, który został ogłoszony podejrzanemu, jest zarzutem mającym pełne odzwierciedlenie w materiale dowodowym. Dlatego, że ten materiał dowodowy był przez cały czas zbierany. Tak konkretnie, wielokrotne zmienianie wyjaśnień przez podejrzanego i konieczność szczegółowej weryfikacji tych wydarzeń, po to, ażeby ustalić, wskazać konkretnie, w których momentach podejrzany mówi prawdę, a w których momentach mija się z prawdą, spowodowały to, że wczoraj z całą stanowczością, z całą kategorycznością nie potwierdzaliśmy informacji o śmierci Ewy T. Natomiast dzisiaj przeprowadzone dowody upoważniają nas do takiego twierdzenia.
Chciałem powiedzieć, W którym momencie on, jakby nie było wcześniej informacji, dostał te zarzuty, czyli czy w momencie tego eksperymentu procesowego, którego też byliśmy świadkami, on już był osobą podejrzaną i traktowany jest to jako wyjaśnienia, czy też uczestniczył w tym eksperymencie jako świadek i, no i te, te jego zeznania z tego okresu no nie mają mocy w tym wypadku.
Adam Z. uczestniczył w eksperymencie procesowym już jako osoba podejrzana, w związku z tym składane przez niego wyjaśnienia stanowią materiał dowodowy zebrany w sprawie. Niemniej, tak jak mówiłam wczoraj, wcześniej był przesłuchiwany również w charakterze świadka i zgodnie z obowiązującymi przepisami zeznania osoby, która obecnie jest podejrzana, a wcześniej była świadkiem, traktuje się tak, jakby ich w ogóle nie było. To nie jest materiał dowodowy. Taki dowód nie może być. Nie jest, nie jest po prostu dopuszczony przez nasz kodeks postępowania karnego.
Czyli tylko ta druga, to, to dzienne, że tak powiem, czy to, co zadziało się w czasie dnia wczoraj nad Wartą, to jest traktowane jako materiał dowodowy?
Panie redaktorze, nie jestem panu w stanie odpowiedzieć na to pytanie w ten sposób, które, który z eksperymentów, ale proszę, ponieważ eksperymenty był, eksperymentów w toku tego postępowania, one trwały bardzo, bardzo długo, tak?
No drugi z kolei.
I w momencie, kiedy były przeprowadzone pierwsze czynności z Adamem Z, Adam Z był wtedy świadkiem, natomiast później był osobą podejrzaną. I wczorajszy eksperyment był przeprowadzany z Adamem Z jako z osobą podejrzaną.
Przepraszam, bo ja nie zrozumiałem tego tłumaczenia, pani prokurator, odnośnie tego, co się zmieniło przez te dwadzieścia cztery godziny. Gdyby pani mogła nam raz jeszcze wytłumaczyć. I mam drugie pytanie, czy, czy w trakcie przesłuchania on jakoś tłumaczył stan pani Ewy Tylman, to znaczy pojawiały się tutaj różne informacje, że nie wiem, że on jej coś dosypał, czy, czy, on, czy to też było jakoś wyjaśniane?
Proszę Państwa, przede wszystkim z zapisu monitoringu wynika, iż pokrzywdzona była osobą, która była po spożyciu alkoholu. Przesłuchani w sprawie świadkowie mówią jednoznacznie, że zarówno Adam Z, jak i też Ewa T, jak też inne osoby uczestniczące w spotkaniu spożywały alkohol. Jakie to było spożycie alkoholu, czy ewentualnie te osoby były pod działaniem innych środków, na to pytanie mogą odpowiedzieć tylko i wyłącznie badania chemiczne, które byłyby przeprowadzone, gdybyśmy mieli zabezpieczoną krew. A więc w tym momencie tutaj ta okoliczność dla nas jest okolicznością nie budzącą wątpliwości. To jest odpowiedź na Pana drugie pytanie. Natomiast odpowiedź na Pana pierwsze pytanie brzmi w ten sposób. Treść wyjaśnień składanych przez podejrzanego na przestrzeni ostatnich kilkunastu godzin, zweryfikowana w oparciu o pozostałe dowody, umożliwiła przedstawienie zarzutu zabójstwa z zamiarem ewentualnym.
To fakt, panie prokuratorze, że sześć razy państwo przekładali spotkanie z nami, czy panie, rozumiem, prokurator, wykonywali czynności, wynika właśnie z tego, że ten człowiek ciągle zmieniał swoje wersje, czy
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Za każdym razem wersja podawana przez podejrzanego jest inna i za każdym razem podawana przez niego wersja była możliwa do sprawdzenia, była możliwa do zweryfikowania. Prokurator nie mógł odstąpić od tych czynności, musiał te wyjaśnienia zweryfikować po to, ażeby w tej chwili, uzasadniając zarzut zabójstwa z zamiarem ewentualnym, mógł wypunktować, wskazać te miejsca, gdzie wyjaśnienia podejrzanego są niezgodne z prawdą i wskazać ten materiał dowodowy, który wskazuje na to, że wypadki miały taki przebieg, jak zarzucone.
To znaczy rzeczywiście do, dopiero nastąpiło, nie wiem, parędziesiąt minut temu, tak ostatecznie, że byliście Państwo pewni, aha, dobra, tu się nie zgadza, to, to taki zarzut.
Proszę Państwa, proszę mieć na uwadze tutaj taki fakt, iż czynności, które w tej sprawie były wykonywane, one były wykonywane praktycznie nieprzerwanie przez ostatnie czterdzieści osiem godzin. I proszę Państwa, w sytuacji, kiedy ktoś opowiada nam o wydarzeniach, które rozegrały się na przestrzeni długiego okresu czasu, my te informacje musimy zweryfikować w oparciu o nagrania, zapis monitoringu z różnych kamer. Z różnych kamer musimy to wszystko umiejscowić w czasie, odnieść do okoliczności podawanych przez podejrzanego. Proszę mi wierzyć, jest to naprawdę bardzo czasochłonne.
A chciałem zapytać, czy zanim doszło do tego zabójstwa, czy są, jak, mają Państwo wiedzę wskazującą, że Adam Z. chciał popełnić inne przestępstwo, na przykład na, na, na tle seksualnym i to zabójstwo jest konsekwencją jakiejś próby nieudanej popełnienia innego przestępstwa, czy, czy takie są ustalenia?
Ustalenia, które poczyniliśmy, poczyniliśmy w tej sprawie, upoważniają nas tylko i wyłącznie do przedstawienia zarzutu o treści zabójstwa z zamiarem ewentualnym.
A czy są takie ustalenia, czy ta dziewczyna, Ewa, którą widzimy na nagraniu z monitoringu, jest przez tego mężczyznę przetrzymywana, czy ona by, była z nim z własnej woli, czy, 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 czy w tym zakresie są jakieś ustalenia, czy też wbrew swojej woli no, no, przemieszczała się razem z nim po mieście?
Materiał dowodowy, którym dysponujemy, nie jest w stanie dać odpowiedzi na takie pytania.
Pani prokurator, przepraszam, że tak cisnę z tym pytaniem, ale to jest chyba kluczowe tutaj dla nas wszystkich. I, i jakie są dowody na to, że Ewa Tylman nie żyje, jeśli nie ma tego, tego ciała?
Panie redaktorze, konsekwencją przyjęcia przez prokuratora tego, iż Adam Z. działał z zamiarem ewentualnym dokonania zabójstwa, jest przyjęcie, iż konsekwencją takiego działania jest śmierć Ewy T. Gdyby prokurator nie zarzucił zabójstwa, to nie moglibyśmy mówić o tej kwalifikacji, tak mielibyśmy zupełnie inny zarzut. O zabójstwie możemy mówić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy osoba pokrzywdzona nie żyje.
Ale, ale rozumiem, że w tre...
Dlatego taka konstrukcja ciekawa.
Pani prokurator, rozumiem, że w treści zarzutu nie ma informacji ani w jaki sposób dokonano zabójstwa, ani w jakim dokładnie miejscu dokonano zabójstwa, czyli, czy, czy, jak ta, ta treść zarzutu, że w dniu takim, takim Adam Z. No, no właśnie co zrobił? Uderzył, utopił, wrzucił, no, no musieliście coś napisać, żeby ten zarzut się trzymał kupy.
W postanowieniu o przedstawieniu zarzutów znajdują się wszystkie elementy, które określa kodeks postępowania karnego. A więc miejsce działania sprawcy, czas działania sprawcy, jak również sposób jego działania i skutek jego działania. Natomiast kwestia precyzyjnego ujęcia tych informacji również musi znaleźć swoje odzwierciedlenie w zarzucie.
Jest.
Ale z uwagi na dobro toczącego się postępowania nie mogę Państwu podać do wiadomości publicznej szczegółowej treści zarzutów.
Czyli Państwo przyjęliście, bo, bo chodzi mi o ten trzeci, trzeci element. Miejsce znamy, czas znamy, skutek znamy, sposób działania. Państwo przyjęliście jakąś właśnie, nie wiem, tezę, hipotezę, że zginęła w taki, a nie inny sposób.
Przyjęliśmy w zarzucie sposób działania Adama Z.
I,
Ale dlaczego Państwo to utajniacie? Dlaczego to dla dobra śledztwa?
Z uwagi na dobro toczącego się postępowania,
Ale dlaczego dla dobra tego śledztwa to musi być utajnione? Bo tego mówiąc, przecież nie rozumiem. Skoro to jest zarzut, który zostanie przedstawiony w sądzie, na tej podstawie sąd będzie decydował o areszcie, to dlaczego on nie może być upubliczniony?
ponieważ w chwili obecnej nadal są wykonywane w tej sprawie czynności i zdaniem prokuratora prowadzącego postępowanie w tym momencie ujawnienie okoliczności opisujących w szczegółach mechanizm, w szczegółach wszystko to, co się wydarzyło i co skutkuje przedstawieniem takiego zarzutu, najzwyczajniej w świecie zaszkodziłoby toczącemu się postępowaniu.
Czyli ten zarzut może się jeszcze zmienić?
Dobro postępowania jest, proszę Państwa, w tym momencie nadrzędne. Informacja publiczna w tym momencie musi zejść na plan drugi. Dobro toczącego się postępowania jest w tym momencie najważniejsze.
Czy zarzut może się jeszcze zmienić?
W chwili obecnej nie potrafię Pani odpowiedzieć, Panie redaktorze, na to pytanie.
a czy ten zarzut się zmieniał, zmieniał w, ostatni, w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin? On miał początek.
Zgodnie z obowiązującą procedurą zawsze status osoby podejrzanej, to, co jest podejrzane, określa postanowienie o przedstawieniu zarzutów, to, które w tej chwili zostało ogłoszone i takiej treści jest to postanowienie.
Tak, ale chciałem powiedzieć, czy, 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 czy nie wiem, postawiliście czterdzieści osiem godzin temu zarzut o innej treści, a go zmodyfikowaliście na przykład, bo przyszły nowe ustalenia.
Bo ma też dowody i hipotezy.
Tak jak powiedziałam, Panie redaktorze, Adam Z. jest podejrzany w tej chwili o zabójstwo z zamiarem ewentualnym i to jest ta informacja, którą Państwu w chwili obecnej mogę udzielić.
Panie prokurator, chciałem się zapytać, czy zmieniły się zeznania świadków? Chodzi o te dwie osoby, z którymi się Adam Z. kontaktował, czyli jego siostra i jego, jego, jego chłopak, jego, jego znajomy, którzy przez, rozumiem, podczas tych czynności poszukiwawczych prowadzonych przez policję konsekwentnie potwierdzali, że on dzwonił do nich z pytaniem o, o, o drogę do domu. Jednym słowem, czy zmieniły się zeznania, czy oni przyznali, że, że on się im przyznał do, do takiego czynu?
Treść zeznań świadków stanowi materiał dowodowy w toku tego w tym postępowaniu. Ujawnienie w tej chwili treści zajętych świadków jest również niemożliwe.
Panie prokurator, chciałem się zapytać o jeszcze jedną rzecz. Pan prokurator mówi, że to się stało w okolicach mostu. Wczoraj byliśmy na etapie, że, że oni nie weszli na ten most. Pani prokurator może to potwierdzić?
Mogę powiedzieć tylko i wyłącznie, że wydarzenia rozegrały się w okolicach mostu Rocha.
Ja chciałem jeszcze zapytać o kwestię monitoringu, bo oczywiście my trafił do, do, do przekazów medialnych ten zapis ostatni, czy jeden z ostatnich, gdzie oni idą są bardzo wyraźnie widoczni. Czy Państwo mają również zapisy z centrum miasta, tam gdzie to się właściwie wszystko zaczęło, co jak rozumiem pozwoliłoby ewentualnie ocenić, czy kobieta wyszła z własnej woli, czy być może wcześniej działo się między nimi coś, co dałoby Państwu podstawę do tego, żeby no, ocenić relacje między nimi w czasie całej, w cudzysłowie, podróży od Starego Miasta, od Starego Rynku do okolic mostu.
Zapisu monitoringu zabezpieczonych w toku tego postępowania, tak jak powiedziałam, jest kilkadziesiąt godzin. Natomiast nie jestem w stanie Panu na to pytanie odpowiedzieć. W tej chwili muszę zwrócić się z tym pytaniem do prowadzącego postępowanie. Z pewnością zapis monitoringu, który został zabezpieczony, obejmuje moment, obejmuje, chciałabym tutaj powiedzieć, że obejmuje zarówno te informacje, które wynikają z wyjaśnień podejrzanego, jak też te informacje, które wynikają z zeznań świadków. A więc również na podstawie zabezpieczonego monitoringu wiemy, gdzie były te osoby, w jakim lokalu, następnie do jakiego lokalu się przemieszczały. Ale czy ten monitoring wskazuje na taki ciągły zapis tego, gdzie te osoby się przemieszczały, od której godziny, na to pytanie w tej chwili nie jestem Panu w stanie odpowiedzieć.
Ja chciałem się jeszcze pani prokurator zapytać o ten pierwszy eksperyment procesowy w nocy. Czy rzeczywiście było tak, że on dopiero podczas tego eksperymentu procesowego, mówiąc wprost, nie wiem, pękł i, i, i nagle mu się przypomniało to, to, to co zasłaniał się nie, niepamięci przez ten tydzień?
Tak jak powiedziałam, panie redaktorze, podejrzany za każdym razem składał wyjaśnienia, natomiast będąc przesłuchiwany jako świadek składał zeznania. I wszystkie przekazywane przez niego informacje, a więc zarówno treść zeznań, jak i też treść wyjaśnień, za każdym razem była inna. Za każdym razem była zmieniana przez niego.
A kiedy możemy poznać pełen scenariusz tego wieczoru?
Na to pytanie nie jestem w tej chwili w stanie, panie redaktorze, odpowiedzieć.
Czy są planowane kolejne przesłuchania tego, tego, tego człowieka? Czy, czy kolejne przesłuchania tego człowieka są planowane w związku z tym, skoro, skoro
Przepraszam, nie usłyszałam. Proszę Państwa, zawsze, zawsze w sytuacji, kiedy postępowanie jest na etapie ogłoszenia zarzutu, odebrania wyjaśnień, skierowania do sądu wniosku, wniosku o tymczasowe aresztowanie, ten etap nigdy nie kończy czynności z udziałem podejrzanego. A więc w tej sprawie na pewno Adam Z. będzie jeszcze przesłuchiwany.
A to, że przestępcze działanie, prokuratura włączyła się no, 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 no ponad, ponad tydzień po, po jakby zaginięciu Ewy Tylman, czy to, że to przestępcze działanie no nie było jakby od początku oczywiste, prowadzono poszukiwania, czy to jakoś utrudniło to postępowanie? Chodzi mi na przykład o to, że gdyby było takie podejrzenie, no natychmiast to można by zabezpieczyć odzież, odzież tego podejrzanego. Zakładam, że, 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 że pewnie taka czynność po tygodniu czy, czy po, po większej ilości dni nie ma, nie, nie ma sensu. Czy, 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 czy Państwo możecie jakby stwierdzić, że, że to była dla Was jakaś przeszkoda czy utrudnienie?
W chwili obecnej nie jestem w stanie ocenić, czy podjęcie działań związanych ze wszczęciem postępowania w dniu trzydziestego listopada, czy to spowodowało taki skutek, o jakim Pan mówi. Postępowanie zostało wszczęte w momencie, kiedy zaistniało uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa. Wcześniej takiej możliwości nie było. W związku z tym w momencie, kiedy to uzasadnione podejrzenie już istniało, niezwłocznie podjęto wszystkie czynności. O tempie tych czynności może wskazywać chociażby to, że trzydziestego listopada był raptem parę dni temu, dzisiaj mamy trzeciego grudnia i mamy zarzuty.
Jak szeroki jest obszar zainteresowania w tym momencie prokuratury? Czy wy na przykład no, sięgacie powiedzmy w przeszłość tego mężczyzny, czy on się dopuszczał wcześniej jakichś zachowań, nie wiem, agresywnych, jakie były jego relacje z, z pokrzywdzoną, bo wiemy, że przecież przez pewien okres czasu pracowali razem w sklepie. Jakby Pani mogła, nie wiem, nakreślić po prostu, jak szerokie jest teraz to zbieranie materiału dowodowego? Ono się, rozumiem, nie ogranicza tylko do tworzenia wydarzeń tej nocy, tak?
Oczywiście ewentualna sytuacja podejrzanego, mam na myśli jego ewentualną uprzednią karalność, ewentualnie wchodzenie w konfliktów, w konflikty z prawem, jego relacje również ze znajomymi, czyli wszystko to, co składa się na bardzo szeroko rozumiany taki profil tej osoby podejrzanej, również jest przedmiotem czynności prokuratora.
Prokurator?
A ile on ma lat, przepraszam?
Nie wiem, panie redaktor.
Co, co zmieni znalezienie ciała Ewy Tylman? Czy może zostać zmieniony ten zarzut ewentualny? Czy co to się musi?
Na pewno może zostać zmieniony opis, opis czynu. Przede wszystkim może on zostać uzupełniony o to, co było bezpośrednią przyczyną zgonu, bo tak jak powiedziałam, w tej chwili tej bezpośredniej przyczyny zgonu nie mamy. Niewykluczone, że również uzyskamy odpowiedzi na inne pytania, które zmienią treść zarzutu. Niewykluczone, że w sytuacji, kiedy sekcja zwłok pozwoliłaby odpowiedzieć na cały szereg pytań, ale również dałaby dowodów na to, że ktoś mógł działać tutaj z zamiarem bezpośrednim, a konkretnie mam na myśli podejrzanego, to również konsekwencja tych wszystkich ustaleń, konsekwencją będzie nawet tak daleko idąca zmiana. Ale w tej chwili to jest, proszę Państwa, no, takie hipotetyczne mówienie tego, co może się stać. Może i na pewno ulegnie zmianie postanowienia o przedstawieniu zarzutów, jeżeli znajdziemy ciało i jeżeli przeprowadzone badania pozwolą na cały szereg ustaleń związanych z tym, co było mechanizmem zgonu, co było, jaki był mechanizm zgonu i co było przyczyną zgonu.
Ale rozumiem, że wrócę jeszcze do tej różnicy między zamiarem bezpośrednim a ewentualnym. Pani mówi, że istotna jest ta chęć sprawcy. Rozumiem, że gdyby wepchnął ją po prostu do rzeki, no to nie byłoby wątpliwości, że jest to zamiar bezpośredni, czyli skoro nie ma takiej kwalifikacji, to, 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 to przyjęcie, że, że wpycha ją z taką myślą, jest raczej, raczej wykluczone. Musiało wydarzyć się coś innego, tak?
Na ocenę zamiaru, za oceną zamiaru, na, na ocenę tego zamiaru składa się nie tylko konkretne, takie fizyczne podjęcie pewnej czynności. Jest to cały szereg okoliczności towarzyszących sprawcy i w tym momencie przyjęcie takiej koncepcji to jest trochę